Witajcie, drogie koziorożce, na czytaniu na relacje miłosne w styczniu. Mam nadzieję, że to czytanie Was zainspiruje, pomoże Wam w czymś, doda Wam optymizmu, spojrzycie na swoje problemy ewentualne w relacji, tak trochę z perspektywą. Może odnajdziecie w tym czytaniu jakieś słowa, jakąś wskazówkę, która będzie Wam pomocna. Myślę też, że tak nastawieni zawsze na początku roku pozytywnie do tego, co ma przyjść, patrzymy z nadzieją w przyszłość, że właśnie w taki sposób też spojrzycie na Wasze relacje, na Waszego partnera, w taki właśnie pozytywny, z dobrą intencją, z dużą też rezerwą do problemów i będzie łatwiej Wam wtedy może je porozwiązywać. Mówię tutaj o problemach, no bo je po prostu widzę w kartach, ale widzę też możliwość ich rozwiązania. I tutaj jak zwykle po lewej stronie są Wasze energie, po prawej Waszego partnera, osoby, którą kochacie, osoby, którą obdarzacie uczuciem, z którą jesteście w związku lub po prostu chcielibyście być. No oczywiście to zależy od Waszych sytuacji, więc weźcie do siebie to, co jest dla Was i już. U Was jest energia Wasza, bo macie diabła z Wielkich Arkan i to jest energia koziorożca, więc jak gdyby czujecie się dobrze, jest ok, ale z jakiegoś powodu jest pomiędzy Wami w tej Waszej relacji coś smutnego, coś, co Was martwi, coś nie do końca jest właśnie ok. Wasz partner pokazuje się tutaj, lub partnerka oczywiście, w postaci króla kielichów, czyli kogoś, kto kocha, ktoś, kto obdarza atencją, ktoś, kto ma dużo uczuć, wybacza, jest pełen otulenia i czułości. I tak tutaj właśnie patrząc na to, co jest pomiędzy Wami, wydaje mi się, że być może Wasz partner martwi się o Was. Karta diabła jest ogólnie, oprócz tego, że to jest Wasza energia, taka energia pasji, energia związana z obfitością, z ziemią, z pozyskiwaniem finansów, z takim bogactwem materialnym. To jest też kartą w negatywie przywiązania zbytniego do czegoś, uwiązania.
ograniczenia czymś. To jest też karta nałogów. Więc myślę tutaj, że dzieje się coś w tej relacji, co nie jest do końca pozytywne. Zauważcie może z punktu Waszego widzenia, czy nie jesteście zbytnio do czegoś właśnie przywiązani. Czy to nie powoduje jakichś niesnasek pomiędzy Wami albo martwienia się Waszego partnera o Was. Bo w dalszej części tego czytania następne karty mówią o potrzebach. I tutaj u Was jest właśnie potrzeba prężnego działania. Tutaj pokazuje się Mars w Baranie, bo to są dwie buławy, które mówią, ta energia mówi o właśnie takim pójściu do przodu, o odwadze, o wyjściu z czegoś, o zauważeniu celu. Więc być może tutaj właśnie jest potrzeba u Was wyjścia z jakiegoś trudnego położenia, z przywiązania do czegoś. Być może macie problemy finansowe. One spędzają Wam sen z powiek. Macie nie tyle, ile chcielibyście mieć. No i teraz trzeba znaleźć na to rozwiązanie. Myślę, że zbytnie martwienie się nie dodaje Wam pieniędzy, tylko wręcz ich ujmuje, bo no, przetwarzacie wszystkie informacje, które do Was przychodzą w taki negatywny sposób i to powoduje właśnie, być może to jest ten negatywizm tego diabła, że nie widzicie czegoś pozytywnego, to odbiera Wam odwagę w działaniu. A tutaj jest potrzeba, żeby zacząć działać, żeby nie siedzieć w miejscu, nie czekać, nie martwić się, tylko właśnie wyjść z czymś do świata, z jakąś propozycją, być może z jakimś konkretnym planem na coś, bo karta dwóch buław to jest też właśnie wykonywanie jakiegoś planu, konstruktywnego planu, który ma możliwość zadziałać, jeżeli włożymy to też odwagę, takie ryzyko może nawet troszeczkę, żeby się pozbyć czegoś, co nas więzi, co nas uwiera. Po stronie Waszego partnera jest karta sześciu denarów, która jest kartą przepływu. Myślę, że partner chce Wam pomóc. Właśnie może Wam chce coś ofiarować, podarować. To jest oczywiście karta finansów, być może Wy tego potrzebujecie najbardziej. No ale myślę, że to jest również karta takiego ofiarowania czegokolwiek nie potrzebujecie. Tutaj ze strony partnera widzę duże zaangażowanie i chęć właśnie niesienia pomocy.
Pomiędzy Wami znowu tutaj jest taki impas, tym razem jest tutaj 10 mieczy, czyli tu jest coś głębokiego, coś, co rzeczywiście jest trudne pomiędzy Wami. Jest jakieś niedogadanie się, coś, co wspólnie, na wspólnej przestrzeni, coś, co wspólnie robicie, no jest trudne, jest problemem. Więc tutaj pomimo uczuć partnera, pomimo waszej chęci wyjścia z impasu, dzieje się coś, co być może jest niezależne od Was, bo to być może jest jakaś choroba w rodzinie, być może jakiś kłopot taki, który przychodzi z zewnątrz i Wy próbujecie sobie z tym poradzić. Być może właśnie nie radzicie sobie zbytnio dobrze i <laughs> dlatego jest to takie wspólne zmartwienie. Ale w związku z tym, że macie partnera, na którym można się oprzeć, bo on tutaj kombinuje, wymyśla tutaj w działaniach, które są właściwie następnym etapem naszego czytania, widzicie, że tutaj wasz partner szuka rozwiązań, są 3 denary, szuka możliwości współpracy, współpracuje z Wami, ściąga jeszcze kogoś do tej Waszej dwójki, żeby załagodzić jakiś problem. I myślę, że w rezultacie stabilizuje się ta sytuacja, bo pomiędzy Wami są 4 denary, czyli jest tutaj progres, jest takie bezpieczeństwo i myślę właśnie, że ono polega na sfinansowaniu czegoś, na dokonaniu jakiejś operacji finansowej, na pomocy właśnie finansowej, bo być może coś Wam właśnie nie wyszło, ale tutaj jest przepływ, jest chęć pomocy, jest takie działanie razem na rzecz Waszej relacji, żeby coś podnieść, żeby czemuś przeciwdziałać. I tutaj z Waszej strony jest też taka równowaga. Wy dochodzicie do takiej równowagi, nie wiem, psychicznej. Tutaj zauważacie właśnie tę pomoc, tę chęć. Tutaj jest harmonia, którą budujecie w sobie i dogadujecie się. Tutaj były jakieś negocjacje być może pomiędzy Wami. Dochodzicie do porozumienia, bo karta równowagi jest bardzo pozytywną kartą. Tutaj jest uzdrowienie w Was i to powoduje właśnie też takie ustabilizowanie sytuacji w Waszej relacji. Myślę, że styczeń będzie jakimś takim przełomowym miesiącem też dla wielu z Was w odplątywaniu się z jakiegoś uzależnienia. No zawsze z początkiem roku łatwiej jest, powiedzmy, postanowić coś sobie, żeby więcej na przykład nic nie pożyczać, albo żeby rzucić palenie, albo żeby jakikolwiek nałóg mamy na myśli, żeby próbować właśnie z nim walczyć, żeby zrobić to dziś, nie czekać na jutro. I myślę właśnie, że tak może być, że będziecie z tym próbować sobie poradzić i poradzicie sobie, bo właśnie te cztery denary, które są pomiędzy Wami, świadczą o tym, że dacie radę, że tutaj będzie spokój, że będzie bezpieczeństwo, że zacieśnią się te Wasze układy, że może one będą z tych takich zewnętrznych zmartwień, które przyszły do Was i Was tam męczyły, odrzucicie to, jak gdyby znajdziecie na to sposób i one staną się takie ustabilizowane i znajdziecie na to sposób od wewnątrz, właśnie od środka tej relacji, jak gdyby zamkniecie to w domu, znajdziecie na to sposób i będzie tutaj jakieś takie bezpieczeństwo, powiązanie ze sobą, umowa, która jak gdyby coś zabezpiecza, może umowa między Wami, będziecie tutaj się bardzo starać wspólnie, żeby to wyszło, może poprzez jakąś oszczędność, zaciśnięcie pasa, no coś tutaj sobie wspólnie postanowicie i w ogóle to myślę, że też ustabilizuje w Waszej relacji coś, te stosunki, bo Wy będziecie spokojniejsi i Wasz partner też będzie czuł się potrzebny, będzie czuł właśnie tą współpracę, bo karta trzech denarów jest wyśmienitą energią właśnie takiego szacunku wzajemnego wobec siebie, wobec pracy, którą każdy z Was wkłada. I teraz może spójrzmy na wszystkie karty razem, bo one właśnie opowiadają o usuwaniu z drogi wszystkich przeszkód, które myślę, że Wy pokonujecie w sobie, drogie koziorożce. Że tutaj być może jakieś zmartwienie, jakaś choroba, coś spędza Wam sen z powiek i zaczynacie sobie z tym radzić. Przy właśnie współpracy partnera, który jest pełen uczuć do Was. On Wam pomaga, widać jakąś konkretną pomoc, namacalną, robi coś w Waszym kierunku, wyciąga do Was ręce. I Wy nabieracie odwagi, żeby sobie z czymś poradzić. Widzicie wspólny cel. Może tutaj właśnie ta góra, która jest widoczna w dwóch buławach, to jest właśnie ten wspólny cel. I Wy razem idziecie do tego celu. Podejmujecie jakieś wspólne działanie. Być może właśnie ustanawiacie jakiś harmonogram, planujecie, jak to zrobić. I właśnie tak zaciskając pasa, bo o tym mówi karta czterech denarów, takiej trochę oszczędności, wychodzicie z jakiejś opresji, pracując nad tym wspólnie, nie poddając się, dochodzicie do jakiejś takiej równowagi, uspokojenia, wyzdrowienia. No cokolwiek to nie oznacza, bo oczywiście dla każdego z Was będzie to inna sytuacja. To fajne jest to, że macie wsparcie, że ktoś Was bardzo kocha i chce Wam pomagać, że współpracujecie, że Wy jesteście właśnie chętni, żeby coś zrobić i pomagacie też sami sobie. Wychodzicie na prostą i no jestem bardzo ciekawa, jak będzie wyglądał następny miesiąc, ale w tym przezwyciężacie jakieś trudności, dajecie sobie z tym radę i to też jakby zacieśnia stosunki pomiędzy Wami, bo zobaczcie, karta czterech dysków mówi o takim przenikaniu się tylu energii, o takim zacieśnieniu, o takiej spójności, o takim naprawdę razem. I tego Wam oczywiście bardzo życzę z całego serca, drogie koziorożce. Proszę napiszcie w komentarzach, na ile to odzwierciedla Waszą sytuację, to moje czytanie, na ile pomaga Wam w ogóle ten sposób czytania i w ogóle te moje interpretacje kart. Jeżeli potrzebowalibyście czytania specjalnie dla Was, takiego indywidualnego, na Wasze relacje, to bardzo zapraszam. Piszcie do mnie maile, zachęcam Was do takich czytań, bo one pokazują dużo więcej, są bardziej precyzyjne. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia.